Cześć, cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj grałem sobie w Robloxa. Yy, Przedtem pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanale, ponieważ jest to bardzo fajne i za darmo. Dokładnie. Dobra, yy, dzisiaj jesteśmy na yy, Boże, jak to tak się nazywa? Hair Salon Tycoon, coś takiego. I będziemy budować nasz własny salon fryzjerski. No, dokładnie, dobra, zaczynamy. Tutaj mamy siedzonko, mamy barbera. Bardziej męski w sumie, no to o, patrzcie, mamy pierwszego klienta. Dobra. Zarąbiście, pokażę, zobaczmy, co zrobi nasz fryzjer. Jaką fryzurkę. O, jest zadowolony. No, dokładnie. Tysiąc dolarów zarobiliśmy. Cholera. Dużo. <laughs> Dobra, co możemy tu kupić? Coś takiego najtańszego. Możemy stanowisko kolejne. O, jest. Siedzenie kolejne. Ja kupię sobie, ile barber kosztuje? pięćset. Dobra, mamy kolejnego barbera. Dała mi hajs. Ale tu wczula się szybko hajs zarabia. O, kolejne siedzenie. I na barbera mnie nie stać kolejnego. No i chcę te dwa y, siądą teraz, typki. Szybko sobie włosy nie zrobię. I bardzo fajnie w ogóle działa z tymi N P C-ami. Może ten N P C chyba. Dobra, dawaj. Jest, kupiłem kolejnego barbera, mamy trzech, czyli zrobiłem trzy tysiące. Ej, ale to nie jest. Barber jest tylko chłopów. Tak, coś, to jest chłop, dobra, <laughs> nieważne. To jest chyba chłop, ja muszę to zobaczyć teraz, bo <laughs> dobra, to jest, nie wiem, czy chłop, czy baba, ale już nie wnikajmy. O, kolejne siedzenie. Kolejne siedzenie. Otóż barbery są droższe. Dobra, ogarniemy sobie może jakieś y, planty. To, dobra. Roślinki, to nie? Y, tu mamy front step. Dobra, wiem już, co to jest chyba. No ogólnie to przedsionek czy coś, no. Kolejne roślinki. Ja bym chciał ściany zbudować szczerze, bo tak trochę nie fajnie bez ścian. Ale dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Najtańsze, no wszystko po pięć koła głównie kosztuje. Kupiłem sobie więcej chyba barberów ogólnie, tych fryzjerów po prostu może. A to jest czwarty jest za ten. Czyli nie mogę sobie dokupić czwartego, tak? Czy co? Teraz to już nie wiem, czy ja czwartego nie mogę kupić, czy, czy co? O, ściany można kupić tutaj, dobra. Ale to jest strasznie dużo za Robuxy. Ale to nie fajne, to tak wiecie, stoi, to lepiej jakby było gdzieś tutaj, nie wiem, do kliknięcia sobie, to by było pewnie ciekawiej. Dobra, mamy osiem koła, więc kolejny. Tak, czwartego nie możemy kupić, zero Robuxy jedynie. Nie wiem czemu tak zrobił, to jest głupie dosyć. Ale spoko.
Dobra, kupimy sobie kolejne siedzonko i też, a nie, piętnaście koła, dobra, myślałem, że nie można kupić też. Dobra, hajsy się zbierają powolutku. Teraz byśmy zebrali sobie może te siedem i pół tysięcy, siedem i pół tysięcy, siedem i pół koła, może to ładnie będzie. Zobaczymy sobie, co tam u innych. Widzę, że większość koła jest początkujących. Dobra, nie, to już chyba nie jest początkujący, bo to też chyba jest ten, y, salon fryzjerski. Fryzjerski. Dobra. piętnaście koła to nie, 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 tego nie chcemy. Za drogo. Więc już mamy hajs. To cyk, jakie ściany będą? Wow, jakie ściany, od razu wysokie, zazwyczaj to takie niziutkie. Tak dobrze w sumie. Co tu mamy jeszcze? O, to jest tanie, to w sumie kupimy. Półeczki jakieś i oczywiście produkty jeszcze, dobra. To chłopcu ma milion prawie. Więcej półeczek, okej. Produkty jeszcze nie mam na produkty. O, już mam na produkty. Dobra, cyk, produkty mamy. Więc tu mamy workstation. No to na razie nie ma hajsu na, na to. Okna, dziesięć koła okna. To drogo strasznie, zanim ja to zbiorę, to się trochę zajdzie. Nie, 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 nie chcę tych głupich Robux za Robux nic kupować. Szczególnie w takiej grze nie chciałem, nie chcę. Bo wiecie, no rozumiem w takim jailbreaku na przykład, czy yy, no gdzie indziej, ale tutaj to wolę nie. Dobra. O, mamy te! Nie wiem, jak to się nazywa. Ten, kolorystów włosów, właśnie, tak to się nazywa. Nie wiedziałem nawet, co to jest, <laughs> dopiero po przeczytaniu. Dobra. Yy, co? Chyba zrobię cięcie i zobaczymy się, jak już trochę hajsu zbiorę, więc yy, widzimy się po cięciu. Dobra, słuchajcie, mamy już trochę tych yy, pieniędzy, co prawda. trzydzieści koła, więc kupimy sobie yy, kolorystę, kolejne siedzonko. Kolejnego kolorystę włosów. Siedzonko i kolorystę nie kupiłem już. Więcej nie kupiłem, nawet nie stać nas. Dobra. Mamy trochę już rzeczy, pójdziemy sobie teraz, może trochę tańsze rzeczy kupujemy i czekamy, aż nam się znowu trochę hajsu zbierze. Tańsze rzeczy, no właśnie. Takie rzeczy chyba. O, jest, dobra, coś taniego w sumie. Yy, te, to, to strasznie to duże jest, ty. Ja to jestem taki malutki tutaj. Nie wiem, po co takie duże? Ale okej, niech będzie. Yy, dobra, tu mamy jeszcze jakieś yy, kolejne półki i produkty po tysiaka, więc w sumie nie tak drogo. Patrząc na resztę, ale to jest strasznie dużo tych teraz. Może, o, możemy kolejnego Barbara kupić w sumie. Dobra, niech będzie. Na początku zajmiemy się całkowicie zarabianiem hajsu. Musimy jak najwięcej. W ogóle to jest synchronizacja, zobaczcie jaka. No może taka nie do końca, ale jest synchronizacja zawsze. Zobaczcie, cyk, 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 wstają, tańczą i...
Pieniążki. Fajnie. A ile zobaczę tego jest? Chcę zobaczyć, ile zarabiam. Więcej, mniej, tyle samo. pięćset, czyli mniej zarabiamy na kolorystach włosów. Mamy, wow, jak to teraz zarobiście wygląda. No i teraz to jakoś wygląda, a nie kurde, takie puste. Ja sobie zrobię, aż będę musiał zrobić coś na miniaturkę, coś takiego, o. Nie wiem, jak to <laughs> zrobić. Dobra, kolejne kupujemy te. dwa i pół tysiąca jeszcze musimy trochę zebrać. Strasznie szybko właśnie, teraz coś hajs leci szybko, dobrze leci hajs. Nawet, znaczy, dobrze, zaraz będzie jeszcze lepiej, bo kupimy sobie więcej. Ciekawe, czy to jeszcze można więcej kupić tych, jakby, nie wiem, stanowisk. Seat osiem, jest jeszcze więcej. Ale to za, za hajs. A zobaczmy tutaj. Jest tutaj już możemy kupić normalnie. Za ten. Wyjdźmy sobie może trochę na dwór, też sobie tu zrobimy jakiś parking czy coś. Znaczy, to nie, ale to było coś takiego jakby obramówka na parking, właśnie. Nie o tym chodziło, ale dobra. Yy, światełka. O, to jest ciekawe. Jest światełko, mamy, super. pięć tysięcy światło jedno. Cholera. Tu, tu drugie, czekamy aż nam hajs wejdzie. Zaraz powinno wejść, bo tam kurde te, ten, no. Może jak się teraz nazywa? Zapomniałem, no nie. Ta synchronizacja zaraz będzie zarabiać, właśnie. Yy, kupiłem sobie to. Wow! Nie wiem po co coś takiego, ale spoko, bardzo fajnie wygląda. Wiadomo gdzie iść, tylko kurde, tak to jest strasznie dużo jest na tej drodze tych, no. I tych wszystkich do kupna, wiecie o co chodzi. Kurde, czasami się tak człowiek nie może wysłowić. Tak. Nie chcę, nie chcę, nie chcę kupywać. O, patrzcie! Przyszła do mnie jakaś ma Majcia. To przywitam się, zobaczę, czy jest ktoś Polakiem. Hejka. Drzwi za dwadzieścia tysięcy? Co? O, bierzemy sobie na parking może. Kolejne światełka? No nie wiem. Jeszcze raz może napiszemy. Hej. Czy nie widzi tego? Dobra. Kupiłem parking. Co? Dopiero asfalt jakiś położyliśmy? Ja myślałem, że to już będzie zrobione. Kurde. O to, to chcemy. Też daję pięć pięćset. Dawaj tutaj. I cyk. Aha, strzałki kupiliśmy. Dobra, <laughs> ważne to było. Powiem, to była najlepsza inwestycja mojego życia. Za ile tam było, nie pamiętam, ale dużo były te kosztowały. Tu mamy jakieś yy, kolumny. Chciałem kupić dach, tylko nie wiem, gdzie jest dach. Nie widzę dachu nigdzie. Recepcja. O, to jest dobre. To się nam przyda, zaraz kupimy sobie.
Dawaj mi recepcja. Ciekawe, czy też będzie liczyć ta recepcja jakoś, nie wiem. Hajs zbierać czy coś, nie wiem jak w sumie. Ale może jakoś. No na razie nie widzę nikogo. Dobra, zobaczmy, czy gdzieś tu można dach kupić. Yy, tu roślinki jakieś, tutaj raczej nie wejdę już. To jest strasznie dużo tych, ja bym chciał dach kupić, szczerze. Bo dach się przyda na pewno. Hmm. No właśnie, to nie jest dach. Musimy się upewnić. Raz do trzydzieści tysięcy coś. Neony jakieś, kurde. Dobra, to zobaczmy, co to jest na, na zewnątrz. Jakieś roślinki może. O, i teraz tak dobrze wygląda już. Tutaj kolejne światełka za pięć tysięcy. A tak to chyba już nic nie ma takiego. Tylko ciekawe, gdzie ten dach kupić. Coś ogarniemy, odchodzą. Dawajcie hajs, mało, mało hajs mam, mało hajsu. Nie chcę robuxy kupować, nie chcę za robuxy. Kupię sobie tutaj może wszystko. Roślinki sobie kupimy do wody. osiem koła jeszcze mamy. Fajnie. trzydzieści pięć reception team. Oj, są światełka dobre. I jest to. Dobra, dawajcie hajsu, bo już nie mam hajsów. Dobra. Aha, takie coś osiem tysięcy kosztuje i to tylko w tym pomieszczeniu. To dobry biznes robią te. Kurde, a nie, no to też jest dobra. Już się bałem, że tylko tam. A też tyle dobrego. Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze jest. Takie może tanie coś. Jest yy, światełko. Tylko pięć tysięcy. Taniutko. dziesięć, piętnaście. Tutaj na razie. W sumie to poczekamy. O. Mamy te, te, te gówno. Nie wiem, jak to się nazywa tam po polsku. tysiąc mam teraz, są że dziesięć koła, nie wiem. Musimy zbierać dalej. dwadzieścia osiem koła na kolorysta. Chociaż w sumie to ja bym prędzej Barbera kupił, do tysiąc trzepie ich. To wiecie, bardziej się opłaca nam. Nie, nie chcę tego.
A czterdzieści pięć koła to nie to tamtego byśmy sobie prędzej kupili. Zawsze o ten tysiak więcej zysku, więc... Chyba znowu musimy zrobić cięcie i pozbieram sobie trochę tego hajsu, więc widzimy się za chwilkę. Dobra, słuchajcie, już mamy ponad sto tysięcy, więc jest dobrze. Kupujemy sobie kolejnego barbera. To już nasz siódmy. Może tego typa nie będziemy kupywać. Nie opłaca nam się jeszcze. Kupujemy sobie kolejnego barbera. Kolejne siedzenie, kolejne ma to siedemdziesiąt tysięcy, więc na razie sobie go nie kupimy. Kupimy sobie poczekalnię, tak. Poczekalnię. Co tu jeszcze? E, drzwi kupimy sobie, w sumie też nie mam hajsu. <laughs> O nie, nie mogę ich otworzyć. A, dobra. Fajne drzwi. <laughs> Dobra. Podobają się takie drzwi. Dobre drzwi. Dobra, już wiem chyba co to jest jednak. Tak sobie myślałem co to, co to jest, ale to będzie... Pomalowa... Ale to na zewnątrz będzie. Dobra, jednak nie wiem. Ale jednak fajne te ściany lepsze są. Bo bym chciał kurde ten dach zrobić w końcu. Nie wiem gdzie okna mogę zrobić, kurde, przydałoby się też. Muszę zebrać dziesięć koła. Dawaj jeszcze jakiś barber może. O. Teraz wszędzie już są okna? Tak, wszędzie już są okna. Tu neony kolejne, a jakieś. Znowu poczekalnie. Tu coś jeszcze mamy, co to jest? Wow, jakie dobre to jest. To mi się podoba. pięć tysięcy mamy. Dobra. Zajmiemy się może na razie wszystkim z zewnątrz. A potem zajmiemy się właśnie z, z zewnątrz. Co? Dobrze powiedziałem? Chyba tak, dobra. Ej, ale to już wygląda dobrze, tylko ten dach nieszczęsny. Trzeba gdzieś ogarnąć, to gdzie... Nie wiem, czy on może nawet go nie ma jeszcze w sumie. Ceiling to nie jest chyba dach. Nie wiem, co to jest, ale chyba nie dach. Sądzę. Dobra. O, cyk. Dawaj neony. Wow! Kozacko. Ale mogę wykupić te work... Ten no. Workstation. Dawaj jeszcze hajs, jeszcze pięćset. Ty, kupujemy. Dobra, tu raczej wszystko będzie, jeszcze tylko te yy, pracowników trzeba będzie potem kupić. To będzie chyba najgorsze, bo oni są dosyć drodzy. Już teraz.
Dobra, musimy kupić sobie neonki. Tutaj, bo tutaj chyba jeszcze ich nie ma. A nie, tutaj... Tam też ich nie ma chyba, gdzie? Tutaj chyba, a tutaj jeszcze ich nie ma chyba. O to chodzi. To tu jeszcze będą. Dobra. Yy, kupimy sobie, nie wiem, neony czy poczekalnię? Kurde, decyzja trudna. No kupmy sobie te neonki może najpierw. O, już nie ma tej takiej jakby synchronizacji czy coś. Już tak nie jest zbyt, ale dobra, w sumie to nawet lepiej, bo teraz zarabiamy mniej więcej yy, co chwilę dostajemy ten hajs, co nie, nie tak wiecie, na raz dużo. O, takie neony! Wow! To jest kozackie. Tu jeszcze nie mamy. Ale to jest, to jest tak zarobiste. Nie wiem, czy coś takiego jest, ale fajnie, ja bym tego fryzjera poszedł. Kurde. Chociaż nie teraz, bo teraz zapuszczam włosy, to... Nie, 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 nie teraz. To ja mnie boli, że to trzeba ten... Za hajs kupić barbera czwartego, więc to jest głupie. Nie wiem, kto na taki pomysł wpadł. Ale bardzo, bardzo dobrze. Bardzo dobry pomysł, to nie? Dobra, ty, jak na co dziesięć koła tylko były, co tak, czemu tu jest taniej? Może tu jeszcze, albo tu jeszcze to, dobra, wyjaśniona zagadka. Yy, dobra, co tu jeszcze mamy? Jeszcze zostały nam jeszcze poczekalnie tutaj. I te napierdoły takie, więc w sumie pójdziemy sobie teraz na dwór i sobie ogarniemy tą yy, parking, co nie? Co tu mamy? Yy, lights, to może potem sobie światełko ogarniemy. Billboard to też potem. Teraz bym to sobie ogarnął. O, jest parking zrobiony. Teraz jeszcze jakieś światełka, billboardy, co nie. I zobaczcie, co tam u, u niego się dzieje. Kurde. On to tak widzę, że chyba zbiera. Fi-, Filipek. Ta, on sześć K ma już. Chociaż zbiera nie, on chyba zaczął dopiero właśnie. Jak zbierał, to by raczej więcej miał. On cały czas wydaje. Dobra, wracamy do nas. Mamy już trochę rzeczy uzbieranych. Cyk, billboard. Jest, Hair Salon Tycoon. Tycoon, może bardziej tak się to czyta. Mamy y, kolejne światełka i w sumie to chyba na zewnątrz wszystko zrobione. W sumie o, obszedłbym jeszcze ten budynek, wiecie? Bo jednak może coś tu być za. Taka, nie wiem, jakieś ukryte coś czy coś. Nie wiem, ale może coś tu będzie. Yy, chyba poza granicą mapy to nic. Ta, raczej nic. Ale dach też bym chciał ogarnąć, to jest moje marzenie. Już to ma dach, czy nie ma? Tam też nie ma dachu, czy nie wiem, to po prostu ktoś nie przemyślał tego, czy co. No ale bez dachu jest, no. Dobra, światełko kupujemy. I pięknie nasz parking wygląda w końcu. O.
Hej. No wpisuję. Nie ma Polaków. Da, co jeszcze musimy kupić? Dokupimy sobie zaraz kolorystę włosów. Będę mu włosy kolorował. No i w sumie tak to tyle. A wiecie co? Zamiast tego to pozbieram sobie na te ceilingi. To jest ceiling? Nie, tak, ceiling. To fajna czcionka, bardzo mi się podoba. Wow. Dobra, jeszcze tylko dwa tysiące, dawaj. Mamy dach, to był dach jednak, Boże. Jestem upośledzony, że tego nie widziałem. Chociaż w sumie nie dziwię się. A tu co jest? A oświetlenie tam jeszcze. Ale w sumie te neony to robią takie oświetlenie, że to jest potrzebne, ale dobrze. Niech będzie. Ja tam w ogóle pisał light, czy ja źle przeczytałem? Ta, light pisał. A nie mam hajsu jeszcze, dobra. No jest co, jakaś światełka niby. Bardzo dużo dają te światła. Powiem szczerze. Ale światłem się potem zajmiemy. To już takie będzie chyba ostatnie, bo na razie te światła nam są niepotrzebne w ogóle. Teraz zajmiemy się tymi wszystkimi tutaj osobami. Musimy dwadzieścia osiem tysięcy zebrać. Tu jeszcze tutaj chyba będzie jeszcze ich raz. Tu też będzie, będzie raz, dwa, trzy, cztery. To będzie dużo ich. Chyba że ktoś będzie za Robuxy jeszcze. Jak tutaj. No to wtedy będziemy mieli. Ty, jak patrzysz tak, to tu jest czwarty, tu ósmy, to będzie... Czekajcie, to jest yy, siódmy, nie, tu jest siódmy, tu jest dziesiąty? Nie, tu jest dziewiąty, Boże, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunastego może nie być też właśnie, kurde. Jak za cztery dawa na razie, to może nie, może tak być. Ale zobaczymy zaraz. O, dobra, bo się rozgadałem, a hajs już mamy. Cyk. Dobra. To już nie będzie tych typiarzy od malowania. To mogliby więcej w sumie do tego malowania, no ale w sumie no, to tylko malowanie, więc... O, zobaczcie, że to działa malowanie w ogóle. O, działa, naprawdę zmienia się mi kolor, przemyślane. Bardzo dobrze. Bardzo mi się podoba to. Ej, no dobra, to zbieramy sobie. Co by teraz kupić? Może kupimy Reception Team. A może też z nich coś będziemy zarabiać. Mam na taką nadzieję, bo było bardzo miło zarabiać. Ej, dobra, słuchajcie, kupiłem już ten Reception Team. Coś zarabiamy z nich? Czy to był wydatek na marne?
Pokaż. Jest dwieście pięćdziesiąt, czyli razem pięćset. No dobra, dodatkowe pięćset zawsze się przyda. Więc teraz znowu musimy zbierać hajs. Niestety. Dobra, mamy już sześćdziesiąt siedem tysięcy, czyli praktycznie na kolejnego barbera już mamy cyk kolejny. sto koła prawie potrzebujemy teraz, o cholera. Powinno się szybko nawet zebrać, więc w sumie nie ma problemu. W tym czasie sobie zrobimy od razu te światło może już, żeby potem z nimi nie chodzić. Dobra, zarabiamy w sumie już teraz bardzo szybko, więc wow. To już wygląda dobrze, to jest tak jasno, że po prostu nie wiem. To to już w ogóle jest zarąbiście. Wiecie, bardzo fajnie wygląda, że pracują tutaj pięknie pracownicy moi. Recepcjoniści też pracują. To już wszystko chyba wykupiliśmy w ogóle. No dobra, to zostaje nam światełka i chyba ci barberzy i to w sumie wszystko. Raczej. No dobra, no to zobaczymy się. Bo myślę, że dziewięćdziesiąt pięć tysięcy już mamy, ale to jest tylko dziewięć i pół. Więc dobra, zobaczymy się, jak już zbiorę te no, pieniądze. Słuchajcie, tak sobie wyszedłem tego, bo chciałem sobie pozwiedzać i znalazłem jeszcze jedną rzecz. Tutaj. Co to to dało, bo nie patrzyłem w sumie. Nie wiem, co to dało. Ale kupiliśmy to. Więc no, mamy kolejną rzecz. Zobaczcie, czy na pewno tutaj nic w środku nie ma jeszcze takiego tańszego do kupienia. Ciekawe też, czy będzie jakaś, nie wiem, informacja, że wow, brawo, skończyłeś. Nie wiem, daj nam followka czy coś. Dobra, chyba już to wszystko zostało nam tylko te y, barbery, nasze pracowniki. A więc co, znowu cięcie. I się za chwilkę. Dobra, słuchajcie, mamy już ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy, więc y, kupujemy sobie kolejnego tutaj barbera. Zobaczmy, ile kolejny. sto dziesięć, możemy od razu dwóch kupić naraz. sto trzydzieści. No. Mamy siedemdziesiąt tysięcy, więc w sumie to nawet szybko pójdzie teraz. Zobaczcie, jak ten hajs leci. Co chwilę wpada praktycznie. Zaraz przerwę jakieś. Nie, znowu to wlazłem. Ale patrzcie, jak zapierdziela już ten hajs. Praktycznie co chwilę dostaje. Ale tak przybombi zaraz, zobaczcie. Oj, przybombi zaraz. Powstaje, dużo osób. Jest, jest, przybombiło. No dobrze idzie. Czekajcie, ja zaraz było raz, dwa, trzy, cztery, yy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, yy, jedenaście, dwanaście, trzynaście tysięcy. O, takie, no wiecie, takie policząc, bo oni po dwieście pięćdziesiąt to pięćset, tutaj pięćset, to ten, to trzy, dwa tysiące razem mają. I ci, no to no trzynaście, tak dobrze? Znaczy, jeszcze raz, raz, dwa, trzy, cztery, co?
pięć, sześć, siedem, pięć, sześć. Kurde, zgubiłem się, no nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, tak? jedenaście i dwanaście tutaj. A dwanaście, dobra, to super jestem. Nie no, matematyka very. Very good. A to jednak nie, dwunasty jednak był normalny do kupienia, niestety nie, nie przechytrzyłem. Dobra, mam trzydzieści, jest kolejny i teraz ostatni. sto pięćdziesiąt tysięcy. Ech. Nie będę was nudzał tym czekaniem, więc zobaczymy się, jak już zbieram te sto pięćdziesiąt tysięcy. No, i widzimy się po przerwie. Dobra, słuchajcie, zbliżamy się już do końca, zostało jeszcze dziewięć tysięcy. No, zaraz mniej. pięć tysięcy jeszcze. I zaraz sobie kupimy. To już chyba będzie koniec. Dobra, mamy. Kupujemy. To już wszystko? Skończyliśmy? Tak, skończyliśmy. Dobra. Możemy to zresetować, ale ja tego nie będę robił, więc tak. To było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnych filmach. Pamiętajcie, piszcie, co byście chcieli na przykład zobaczyć, jakieś tajkuny, obby, inne tryby na przykład. Będę się na pewno e, słuchał was, bo wiem, że pewnie wiecie lepiej. No więc co? Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa.